Siemanko, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale na tym kanale postaram się przedstawić wszystkie najważniejsze informacje dotyczące budowania w tym obecnym sezonie drugim. Jednakże zanim przejdziemy do głównego tematu tego oto filmu, to chciałbym wam wszystkim bardzo podziękować za to, jak pozytywnie odbieracie wszystkie ostatnie odcinki, które pojawiają się na kanale. No i pamiętajcie, że czym więcej łapeczek do góry pod takimi odcinkami, tym częściej kamerka będzie pojawiała się na tym kanale. No a teraz bez większego przedłużania i przynudzania przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu tego oto filmu, czyli oczywiście budowania w tym obecnym sezonie drugim. A więc, jak każdy z was powinien naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dobrze wiedzieć, dokładnie 2 dni temu do gry Fortnite została wprowadzona aktualizacja 20.0, która w głównej mierze miała za zadanie wprowadzić nowy sezon drugi w rozdziale trzecim. Wraz z jej trafieniem do gry Fortnite został też wprowadzony całkowicie że nowy karnet bojowy z nowymi przedmiotami kosmetycznymi. Na tej obecnej wyspie zaszło kilka zmian w temacie miejscówek, pojazdów i broni, a w plikach gry pojawiło się mnóstwo wycieków odnośnie zmian, które pojawią się w trakcie trwania tego obecnego sezonu drugiego. Te tematy jednak zdążyłem wam już omówić w moim ostatnim odcinku na kanale, który pojawił się dokładnie wczoraj na tym kanale, czyli na kanale Miigao. No a dzisiaj chciałbym się bardziej zająć tematem budowania, ponieważ przy tej funkcji pojawiło się kilka zmian po ostatniej aktualizacji, czyli aktualizacji 20.0. Tutaj krótkie sprostowanie dla osób, które jeszcze nie zdążyły zagrać w nowym sezonie, bądź nadal nie wiedzą o tej zmianie, to w grze od startu nowego sezonu drugiego została wyłączona funkcja budowania na trybach solo, duo i oddziały. Oczywiście sama funkcja budowania nadal pozostała w pozostałych trybach, które znajdują się w Fortnite, czyli na przykład na arenie solo, duo i trio nadal budowanie działa, tak samo na trybach okresowych, które pojawiają i będą pojawiały się w grze, budowanie będzie działało, no i oczywiście też ono działa na laboratorium bojowym i trybie kreatywnym. No i jak sami dobrze wiecie, podczas przerwy technicznej, w której gracze czekali na start obecnego sezonu drugiego w rozdziale trzecim i w momencie, w którym leakerzy dali informację, że budowania ma nie być, wszyscy gracze automatycznie byli w szoku. No w sumie to nic dziwnego, skoro samo budowanie było oczywiście nieodłączną częścią całego Fortnite Battle Royale, a sama gra głównie słynęła właśnie z różnych build fightów i całej tej reszty, dlatego też reakcja wszystkich graczy w tamtym momencie była chyba identyczna. Co się jednak okazuje, nawet najpopularniejsi leakerzy, jak i nawet twórcy z całego świata chyba pierwszy raz tak licznie poinformowali wszystkich, że Fortnite bez budowania jest o wiele lepszą grą niż właśnie z budowaniem. Przykładowo Merl na swoim Twitterze dał znać, że usunięcie budowania z Fortnite'a było najlepszą rzeczą, jaką mogli zrobić twórcy gry, a pozostałe osoby piszą, że brzmi to śmiesznie oraz że Fortnite bez budowania jest o wiele lepszy niż z budowaniem. Ja sam też do momentu, w którym budowanie cały czas było dostępne w grze, nie wyobrażałem sobie grania zwykłej gierki bez tej funkcji, no ale na obecną chwilę mogę wam osobiście powiedzieć, że lepiej gra mi się w tą grę bez tej funkcji niż właśnie z dostępnym budowaniem. Jednakże zanim przejdziemy do dalszych informacji w tym odcinku na kanale, to chciałbym was wszystkich bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału.
No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao 2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, przejdźmy sobie do dalszych informacji odnośnie budowania w nowym sezonie drugim. Głównie dlatego, że najczęściej wszyscy gracze ginęli podczas walki na wysokościach, a w tym momencie każdy całkowicie inaczej gra, co można zobaczyć po rozgrywkach i na przykład gracze mniej wychylają z budynków i gra jest po prostu bardziej ciekawa. Mówię to tutaj, ponieważ zazwyczaj, gdy społeczności podoba się jakiś pomysł, który wymyślili twórcy gry, ci w późniejszym czasie starają się go ogólnie wdrążyć do rozgrywki i to właśnie ten temat chciałbym poruszyć w tym odcinku na kanale. No i zanim przejdziemy do tego tematu, chciałbym uspokoić wszystkie osoby, które chcą, aby ta funkcja nadal była dostępna w grze, to dodam tutaj, że budowanie na obecną chwilę zostało włączone ze zwykłych trybów tylko i wyłącznie na te 7 lub te 9 dni od startu obecnego sezonu drugiego w rozdziale trzecim. W plikach gry podczas przerwy technicznej likerzy poinformowali wszystkich graczy, że w grze ogólnie pojawią się dodatkowe tryby, które już same w sobie nie będą miały tego budowania i też będą zaliczały się do wszystkich zwykłych trybów. To znaczy, że w tych dodatkowych trybach okresowych tak jakby będą dostępne wszystkie dodatkowe zadania, które będzie można normalnie wykonywać, no i przy okazji wszystkie statystyki z meczu będą również zapisywały się do ogólnej statystyki. To znaczy, że twórcy gry chcą wprowadzić do Fortnite'a tak jakby dwie możliwości i gracze przed wejściem do rozgrywki będą mogli dokonać wyboru, albo żeby grać rozgrywkę bez budowania, albo żeby grać rozgrywkę po prostu z budowaniem. Na obecną chwilę wszystkie te tryby powinny zostać wprowadzone do gry Fortnite albo w momencie, w którym twórcy gry przywrócą już budowanie na solo, duo, trio i oddziały i wtedy wprowadzą te dodatkowe tryby, albo dopiero po najbliższej aktualizacji 20.10. Tak jak już sami dobrze wiecie, nowa aktualizacja 20.10 również zresetuje punkty na arenie, co oznacza, że areny będą całkowicie wyzerowane, no i wtedy też twórcy gry będą mogli wprowadzić dodatkowe areny właśnie bez budowania. Dodam tutaj i podkreślę, że powiedziałem dodatkowe areny, żebyście sobie nie myśleli przypadkiem, że chcę, aby areny były całkowicie bez budowania i chodzi mi tutaj o to, żeby twórcy gry zrobili tak jakby areny i z budowaniem, no i osobne areny właśnie bez budowania. Temat ten jednak jest na obecną chwilę bardzo kontrowersyjny, ponieważ połowa graczy woli Fortnite'a z budowaniem, zaś kolejna część woli Fortnite'a bez budowania, no i podzielone są głosy całej społeczności. Na pewno jednak ja w internecie częściej natrafiam na informację, że graczom bardziej podoba się pomysł twórcom gry z tym brakiem budowania, niż właśnie z budowaniem, ale to będę wam rozwijał dopiero w trakcie trwania tego obecnego sezonu drugiego w rozdziale trzecim. Dlatego też, jeżeli ktokolwiek z was chciałby kontynuację tego tematu na kanale, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem napiszcie po prostu budowanie, a już niebawem na kanale, jeżeli pojawi się więcej informacji, nagram dla was aktualizację tego oto tematu. Dodatkowo każdej osobie, która napisze taki komentarz pod tym odcinkiem, postaram przypiąć się też serduszko. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące funkcji budowania, która została wyłączona z gry Fortnite zaraz po starcie nowego sezonu drugiego. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o usunięciu budowania z gry Fortnite i czy według was gra się lepiej bez budowania, czy może jednak z budowaniem. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 18:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie odcinki z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!